Siemka wszystkim. Dzisiaj będziemy wymieniać olej w wale kardana w motocyklu Honda VTX 1800. Wał kardana, dla tych co nie wiedzą, myślę, że wszyscy wiedzą, znajduje się tutaj. Korek w lewo, korek spustowy, na kluczyki 17, stosujemy 17. I co? My przed wymianą trochę przejechaliśmy parę kilometrów, żeby ten olej trochę rozgrzać, zawsze lepiej zlatuje, nie? Czyli dobra, podkładamy sobie i jedziemy z koksem. Odkręcamy. Najpierw odkręcamy korek w lewo i na koniec korek spustowy. Wcześniej sobie popuściliśmy. Odkręcamy i tyle. Czekamy sobie, aż olej sobie zleci. Z tego co w instrukcji, w większości motocykli tu też 200, 220. Dobre dwie setki wchodzą. I tyle. Poczekamy, niech sobie olej zleci. Będziemy za chwilę uzupełniać nowy. Dobra, olej spuszczony. Pora zabrać się za uzupełnianie. Wkręcamy najpierw koreczek spustowy, wyczyszczony. Oczywiście wcześniej tam macie taki magnesik. Trzeba to dobrze wytrzeć, tam się zbiera taki osad. Dokręcamy i tyle. Co ważne, pamiętajcie, żeby motocykl spionować. Co znaczy spionować, każdy chyba wie. To nie był przechylony. Był w pionie i dopiero teraz, w tym momencie wlewamy olej do momentu, aż się pokaże tutaj nam przy gwincie, a nawet może się delikatnie przelać za gwint. Powinny wejść około 200, mieliśmy 500, także zobaczymy, ile tam w niego wejdzie. O, olej nam się pokazał, tak jak widać, jak się przelało. Tylko VTX się lejcie bardzo powoli, bo czasami można nalać za mało, a on już się przeleje. Trzeba poczekać chwilę, powoli lać. Nam weszło ile? Dwie setki, było 500, jest 300, czyli 200 musi Wam wejść. Wkręcamy koreczek, o-ring przesmarować, pamiętajcie, dokręcamy ręką i z wyczuciem kluczem. I tyle. Maszyna gotowa do jazdy. Wymiana, tak z tego co w instrukcji, co 12 tysięcy kilometrów powinno się ten olej wymienić. Generalnie koszty są żadne, bo tak jak kupicie taką buteleczkę sobie, Która jest litr, to starczy Wam na kilka wymian. Także w sumie jak ktoś dba o maszynę, to można sobie to wymienić nawet po każdym sezonie. To naprawdę nie jest żadna robota, jak sami widzicie. Nawet tak naprawdę jedno piwko i po temacie. Pozdro do następnego, Lichen Garage, pozdrawiam.